U, U, E, E, Fałki.
Yeah, yeah. Where the hoes at? Where the hoes at?
Ej.
Huh? Huh?
Pierdolone, kurwa.
Mamy trochę kamyczków, tak naprawdę nie ma mnie tu. Nawet jak byłem w gimnazjum, nie słuchałem kurwa petów.
Nie.
Wiedzę zaczerpnąłem z otoczenia, a nie z lektur.
A nie z lektur.
Na nic nie choruję, ale mam słabość do leków. Twarz poznała beton, powiedz, co ty wiesz o pechu.
Co ty wiesz?
Wjebałem raperów, ledwo mieszczą się w bebechu.
Ojej.
Mówi mi, że lubi, gdy brakuje jej oddechu. Ty się bujasz twoim składem, gdzie jest czterech kretów.
Ojej. Jebać.
Trenowałem skille przed wejściem do internetu.
U, je, je.
Jak czytam w necie, co pierdolisz, dostaję wylewu.
O.
Wbijam na LDZ i Majkekę mamy w menu. Chciałbyś być jak fałki, no to tak jak fałki trenuj. Bez stresu, spożywam chemię, obok mam kolegów.
Tak jak fałki.
Nie celuj, takich jak ty próbowało wielu. Bez celu, duchy żyją w moim otoczeniu.
O. Jo.
Mam największą wizję, większą od twoich raperów. To już niepewny stan, kiedy wirują światła miasta.
Większą. To miasta.
Przypilnuj córeczki, bo pisze do mnie piętnastka. Wziął sobie mój styl, bo jego bić to moja fanka.
15. Moja fanka.
Że jestem sympatyczny, mówi pani policjantka. Szafie wytrzyj ryj, wróć do domu, zła będzie matka.
Policjantka. U, T, A, T, H, J, A.
Na kutasie beja z klubu została pomadka. Nie pytaj o szczęście, bo ja rzadko go doświadczam. Jak opowiem ci, co myślę, popierdoli ci się bańka.
Rzadko wygrałem, kurwa.
Mamy trochę kamyczków, tak naprawdę nie ma mnie tu.
Yeah. Tak naprawdę.
Nawet jak byłem w gimnazjum, nie słuchałem kurwa petów.
Nie, nie.
Wiedzę zaczerpnąłem z otoczenia, a nie z lektur.
A nie z lektur.
Na nic nie choruję, ale mam słabość do leków.
Dole.
Twarz poznała beton, powiedz, co ty wiesz o pechu.
Co ty wiesz?
Wjebałem raperów, ledwo mieszczą się w bebechu.
Ojej.
Mówi mi, że lubi, gdy brakuje jej oddechu. Ty się bujasz twoim składem, gdzie jest czterech kretów.
Ojej. Jebać.
Co pierdoli ziutek w sieci, niech oczami pęto.
Co pierdolisz?
Przeciążyłem banie, bo na trzeźwo jest mi ciężko.
Jest mi ciężko.
Nie przejdę się twoją ścieżką, ja wybrałem kręto.
Tą krętą.
Pokaż mi, co umiesz, suko, co potrafisz ręką. Współcześni swagerzy palą smoki pod galerią.
Ręką. O.
Pierdolisz głupoty, a u mnie one nie przejdą.
O.
Od niedawna zrozumiałem, że mi wszystko jedno.
No.
Skupiony na pracy, kiedy chcą rozmawiać ze mną. Jestem tu i tam, tam i tu, sam już nie wiem kurwa.
Yeah.
Twoja suka mówi, że on fajny, skąd się urwał.
Yeah.
Pokażę skurwielom, zanim spotka mnie trumna.
Yeah.
Twój raper napięty, zaraz jebnie mu gumka.
Yeah. Jebnie mu gumka.
Siedzę u Micha na chacie.
A.
Jaki kurwa kac, 3 dni prowadzę libacie.
Jaki kurwa?
Jebać to w polskim rapie.
Jebać.
Szukałem świeżości, ale nic tam nie macie.
Nic kurwa.
Mamy trochę kamyczków, tak naprawdę nie ma mnie tu. Nawet jak byłem w gimnazjum, nie słuchałem kurwa petów. Wiedzę zaczerpnąłem z otoczenia, a nie z lektur. Na nic nie choruję, ale mam słabość do leków. Twarz poznała beton, powiedz, co ty wiesz o pechu. Wjebałem raperów, ledwo mieszczą się w bebechu. Mówi mi, że lubi, gdy brakuje jej oddechu. Ty się bujasz twoim składem, gdzie jest czterech kretów. Nie słuchałem kurwa petów.
Nie, nie.
Wiedzę zaczerpnąłem z otoczenia, a nie z lektur.
A nie z lektur.
Na nic nie choruję, ale...